W tej chwili będzie przerzucanie przodu. Wykonujemy to najlepiej na zaciśniętych obu hamulcach. Na pewno musi być tylny hamulec zaciśnięty. Przedni nie jest jeszcze konieczny, aczkolwiek łatwiej jest wykonać to na zaciśniętych obu hamulcach. Teraz tak zwane większe przerzuty. No wiadomo, że małymi kroczkami od małych do dużych, od małych wysokości do dużych. Tak jest właśnie w trialu, że po prostu wszystko stopniowo. Teraz będzie pokazane przerzucanie tylnym kołem. Tak samo jak w przypadku przerzucenia przednim kołem, robimy to na zaciśniętych hamulcach i tylnym i przednim. Bardzo ważne jest, żeby od razu się uczyć przerzucać w jedną i w drugą stronę. Z tego względu, że zawsze jedna strona jest lepsza, tak jak w piłce nożnej jedna noga zawsze jest lepsza. Tak samo tutaj na początku zawodnik może mieć takie złudzenie, że w jedną stronę umie przerzucać, w drugą nie. Ważne jest, żeby się uczyć od razu w obydwie strony przerzucać i tak samo w obydwie strony od razu skakać. To już są takie obszerne przerzuty wokół własnej osi. Oczywiście w lewą i w prawą stronę tutaj bardzo dobrze pokazane.